Dzień dobry kochani, witajcie w piękną pełnię księżyca w znaku byka. Przychodzę z przekazem z kart żywiołu wody, tym razem, bo słońce mamy w Skorpionie, księżyc mamy w byku. Przychodzę z trzema kartami. Pierwsza z kart to poranne afirmacje. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego dnia, by otworzyć bramę manifestacji. Kolejna karta, bliźniaczo podobna, wypowiedz życzenie. Pełnia marzenia spełnia, to magiczny moment. Wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. A dodatkowo mamy alchemię. Masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, którego nie dotkniesz, zamienisz w złoto, więc polecam Wam dzisiaj palić zielone i żółte świece właśnie na tą obfitość finansową, na tą obfitość biznesową. Jeżeli chcecie przyciągnąć miłość, palcie świece różowe. Jeżeli chcecie się oczyścić, palcie świece żółte. Jeżeli chcecie poczuć taką właśnie łączność z intuicją, polecam Wam świece fioletowe.